Lepiej, sekundę. Sekundę.
Ale...
Ja sekundę tylko. No.
Dobra, żartów, żartów, panie, oddawaj pan te okulary, bo nie mam czasu. Serio.
Halo.
Jeszcze pani dzwoni.
Halo. Proszę pana, ja tu zgłaszam, bo jeżdżą mi po polu i jestem z nimi tu razem. Na więcej. Już raz zgłaszałem. Jeżdżą krosami po polu i teraz jestem tu z nimi.
A gdzie mam jeździć? Po asfalcie?
I, i bardzo proszę, żeby natychmiast ktoś przyjechał. Ten pan dzielnicowy powiedział, że jak tylko kogoś zastawię, to żeby...
Za dużo. Ciężko zliczyć.
Dwóch, czterech, pięciu.